Natalia, ja nie miałam z Tobą przyjemności rozmawiać, a nie ukrywam tego, że moim guilty pleasure było oglądanie Królowej Przetrwania i bardzo mocno, myślę, dużo osób Ci kibicowało. Zastanawiam się, czy Ty już wydałaś swoją wygraną, a jeżeli tak, to na co?
Nie, nie wydałam, nie wydałam. Nie, ja teraz jestem w trakcie oszczędzania pieniędzy generalnie. Miałam taki okres, że troszeczkę z lekką ręką je bardziej wydawałam. Teraz raczej staram się oszczędzać.
Ale masz na przykład jakieś plany, czy chcesz te pieniądze zainwestować, czy po prostu one sobie będą leżeć na koncie i czekać na odpowiedni moment?
Na razie nie mam planów, po prostu będą sobie czekać. Tak mi się wydaje, że jak będzie jakaś okazja, no nie chciałabym tutaj mówić, że o, chcę sobie kupić mieszkanie, no bo za taką kwotę sobie nie kupię mieszkania w Warszawie. <laughs> Ale na pewno będzie to jakaś mała cegiełka do tego, żeby w przyszłości na przykład kupić mieszkanie.
Jak wspominasz w ogóle czas na planie programu?
Oj, no to na pewno była taka sinusoida, bym powiedziała. Bardzo dobrze. Generalnie jak sobie teraz wracam pamięcią do tych momentów, no to oczywiście na plus. I chciałabym wrócić tam i spędzić ten czas jeszcze raz, ale wiadomo, no były momenty cięższe, były momenty lepsze, ale to było uwarunkowane też, no kurczę, jesteśmy kobietami, mamy różne hormonalne zawiłości i tak dalej. No ja też dostałam na przykład okresu w dżungli, no to nie było łatwe, nie ma co ukrywać.
No a Agnieszka Kaczorowska, jak wiemy, rywalizowałyście o tą główną wygraną. Finalnie wygrałaś ty, Agnieszka przegrała. Czy zdarza wam się mieć na przykład teraz jakiś kontakt? Piszecie coś do siebie?
No ten kontakt nie jest jakiś taki bardzo, bardzo zawzięty, bym powiedziała. No, widziałyśmy się raz z Elizą jeszcze na obiedzie, a tak, no to raczej co jakiś czas sobie tak piszemy. No też Agnieszka ma teraz dużo pracy związanej pewnie z Tańcem z Gwiazdami, no bo to jest jednak ciężki program pod względem takiego włożenia swojego czasu w to i tak dalej. Ale no nawet jeżeli rywalizowałyśmy, to to było tak, wydaje mi się, że taka zdrowa rywalizacja. Bardzo się też polubiłyśmy w programie, więc myślę, że to, że rywalizowałyśmy, to, że ja wygrałam, no to też nie wpłynęło na naszą znajomość.
No tak, bo ona cię nie wyeliminowała w sumie, a mogła, nie? Tam pamiętam.
No mogła, jakby mogła się przyczynić do tego tak, że dosłownie przed finałem bym odpadła, więc dlatego ja też nagrywałam odcinek, gdzie oglądam w zasadzie ten odcinek właśnie, gdzie była ta eliminacja, no i ja też tam się zwróciłam właśnie, że dziewczynom dziękuję za to, że się okazały lojalne i mnie nie wyrzuciły, mimo że mogły, a byłam jednak tam mocnym ogniwem.
A ty pokazujesz też dużo swojego życia w internecie. To, co wydarzyło się ostatnio u Agnieszki po programie, czyli to rozstanie i te wszystkie no, medialne też doniesienia, pytania. Czy ty na przykład współczułaś jej trochę jako koleżanka, czy w ogóle już wiedziałaś podczas kręcenia programu, no, że z tego będzie po prostu jakaś afera?
No, jakby no nie było mnie blisko przy Agnieszce w tamtych momentach, bo na pewno miała inne osoby, do których się zwróciła o pomoc. No ja ze swojej strony się do niej odezwałam, że jakby potrzebowała wsparcia i tak dalej, no to jestem. No bo wydaje mi się, że nikt nie byłby zadowolony, że jeżeli by Ktoś wchodził butami do czyjegoś życia, więc wydaje mi się, że no tutaj to na pewno to, co się tam działo, nie było, dla nikogo by nie było przyjemne.
Czy ty śledzisz teraz Taniec z Gwiazdami? Czy w ogóle sama na przykład chciałabyś zatańczyć na parkiecie?
No śledzę, bo ja bym bardzo chciała. Ogólnie jakbyś mnie zapytała rok temu, to bym powiedziała nie. Ale teraz bardzo bym chciała. I no nie ukrywam, że teraz w tej edycji, że tą edycję zaczęłam bardziej śledzić nawet niż poprzednią. Choć w poprzedniej była moja koleżanka, ale jakoś teraz mi jest jeszcze bliżej, no bo Agnieszka Kaczorowska, w sumie Maria Jeleniewska też tam powiedzmy, że ją kojarzę, do tego no po prostu jakoś teraz oglądam. <laughs>
Komu kibicujesz?
No Agnieszce. Wiadomo, że to nie ona jest gwiazdą w tej parze, ale no nie ukrywam, że nie znam jej partnera, no ale jej kibicuję, więc generalnie kibicuję jej, no nie pamiętam, jaka to jest para, więc teraz nie powiem, ale...
W sensie chodzi ci o partnera Agnieszki?
Tak, właśnie ja go nie znam. Nie...
Filip Gurłacz.
No właśnie, ale ja go nie znam. No w każdym razie i tak kibicuję jemu jednocześnie tak jak Agnieszce, więc po prostu całej parze.
A z kim chciałabyś na przykład ty zatańczyć?
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, w ogóle się nad tym nie zastanawiałam. Więc jak dostanę kiedykolwiek propozycję, no to wtedy może będzie moment, słuchaj, na pewno wtedy się odezwę do Agnieszki, żeby mi kogoś poleciła, tak? I żeby ewentualnie mi tutaj powiedziała, kto jest fajny, a kto nie. No i...
Teoretycznie mogłybyście zatańczyć we dwie. W sumie była kiedyś taka para jednopłciowa.
Tak, ale to nie w Polsce chyba, nie?
Nie no, w Polsce, oczywiście. Jacek Jelonek przecież tańczył, tak, z partnerem tanecznym.
No to ja nie, to tej edycji, widzisz, nie oglądałam, ale ja myślałam, że, bo to, że były takie sytuacje w Tańcu z Gwiazdami, no to wiedziałam, ale nie wiedziałam, że w polskich edycjach coś takiego się wydarzyło. Fajnie, ale kurczę, no ja nie wiem, powiem szczerze, że mi by nie robiłoby mi problemu i czy bym miała tańczyć z kobietą, i czy bym miała tańczyć z mężczyzną. Nie jest to dla mnie jakieś istotne, tak szczerze mówiąc.
Czyli generalnie, gdyby produkcja zaproponowała Agnieszkę Kaczorowską tobie do pary, byłoby okej.
Byłoby okej, ale jednocześnie uważam, że więcej takiej sensualności, która jest w tańcu towarzyskim, faktycznie można pokazać z mężczyzną. Tak mi się wydaje. No.
Okej, dobra.
Kropka.